Zaczniemy od szóstego miejsca.
Szóste miejsce.
Szóste miejsce za największą rybę.
Tak, za największą rybę. Kolega Wiśniewski Zenon.
Brawo! Prosimy. To jest nagroda
To jest upominek
Zenek, chodź.
starosty.
Od starosty powiatu działdowskiego i dyplomik.
Działdowskiego.
Gratulujemy.
Dyplom dostaję, ja pierdzielę.
Ale ładną czapkę
No.
Ale tak
masz za to.
Tak?
powinno być. Za
Piękną czapkę.
No, gratuluję.
szóste miejsce powinien być dyplom i ten.
Nawet do kościoła możesz nie iść.
Coś byłem, nie?
I szóste
No ale co?
No widzisz, dobra.
miejsce Świątkowski.
No pochwal się, no. A ja tak.
Nie ma go, ja odbiorę, ja odbiorę.
Ale to... Dobra, a nie ma i Szulca też nie ma.
Też nie ma.
Nie ma komu dać. Dobra. Dobra, piąte. Węzelewski Waldemar. Węzelewski.
Piąte miejsce, Węzelewski Waldemar.
Brawo! Brawo koledzy, brawo!
Gratulujemy.
Proszę bardzo.
Brawo.
Dyplom. No, gratuluję również.
Czwarte.
Redkowski Sławomir.
Olek. Nie ma go, bo...
Prezes Redkowski.
Nie ma, nie, o, trzymaj.
Proszę, dyplom.
I teraz trzecie miejsce.
A to już razem daj.
Trzecie miejsce.
Tak, tak.
Konkiel Marcin.
To?
Konkiel Marcin.
Konkiel Marcin. Brawo, Marcin.
O, również gratuluję.
Pierwszy z pucharów pięciu jezior.
Bardzo mi miło. Proszę bardzo.
Czyli możesz mieć ich pięć i na koniec szósty.
Proszę. No.
No jest niestety.
No, gratulujemy jeszcze raz.
Tym bardziej cenny.
Oczywiście.
Karbowski Piotr.
Karbowski Piotr, brawo.
Również. Proszę bardzo.
Gratulacje.
Również gratulujemy.
Brawo.
Proszę do nas częściej przyjeżdżać.
Będzie nam miło.
Będzie nam miło. Dziękujemy serdecznie.
Gratulacje.
No i zwycięzcą.
To trzeba podejść.
Niegospodarny Piotr Liszewski. Brawo, Piotrek.
Właśnie, to
Ale czy ten ktoś dostał? Czy ten poprzedni kolega dostał?
Tak, tak. Temu chłopcu chyba?
Ale gratuluję.
Kolego. A jak się zapłonił, o Boże.
Wszystkiego dobrego. Proszę bardzo.
My możecie całą drużynę obdzielić.
No. Zróbcie jakąś wspólną fotkę.
Słuchajcie, staniemy wszyscy razem, taką wspólną fotę sobie walniemy jeszcze, co?
Czy ktoś z Mławy jeszcze z panów jest?
Bardzo proszę. Piotrek, a w jaki dzień mielibyśmy się umówić?
No. Słuchaj, to zadzwoń. Spokojnie. Taka płotka ołowiem napierdolił ją.
Pierwsze zawody
Ech,
Sam 30.
dobiegły końca.
Nie, to ja
Dziękuję uczestnikom. Gratuluję zwycięzcom. Zapraszam na następne zawody.
Bo ja widziałem.
Dziękuję ekipie sędziowskiej.
również dziękujemy.
Podziękowania. A my również dziękujemy.